Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Pracuję na SORze. Tym razem nie o pacjentach, a o kolegach. W pracy mamy niewielkie pomieszczenie z aneksem kuchennym i naszymi szafkami służbowymi miniaturowych rozmiarów. W mojej zmieszczę tylko torebkę, kubek i moją ogromną książkę, na którą wydałam 500 zł i wolę, by nie zniknęła pożyczona na jakimś innym oddziale. Z pomieszczenia korzystają osoby pełniące tam dyżur. Lekarze, pielęgniarki, rejestratorki i na jednym ratownik medyczny w tej grupie fartuchów. Mamy tam wspólną lodówkę i szafkę na kawę, mleko i wspólne słodycze. Z racji braku miejsca w naszych prywatnych szafkach przechowujemy też tam nasze podpisane produkty spożywcze, jak chlebek, płatki śniadaniowe, jakieś przekąski. Tam też trzymam moje musli. Karton podpisany grubym markerem, moim imieniem, prawie z każdej strony. Otóż kogoś nie zraża fakt, że to wartość prywatna, a nie wspólna. Ostatnio, kiedy wkładałam moje pudełko do szafki, było jeszcze 3/4 opakowania. Podczas ostatniej nocki chciałam zjeść mój jogurt z musli. Ktoś był na tyle bezczelny, że wyżarł mi je. Odstawił puste opakowanie z resztkami, które dosłownie zmieściły się na stołowej łyżce. Żyłka zaczęła mi pulsować, ale nikomu nie powiedziałam. Ale już miałam dość złodzieja. Pora na zemstę. Otrucie złodziejaszka środkiem przeczyszczającym nie wchodzi w grę. To SOR i na miejscu jest pomoc. Ale lekarz lub pielęgniarz sraczką może nie udzielać należytej pomocy pacjentowi, a z pozycji tronu porcelanowego jest niezdalny do pracy, a reszta ekipy będzie przez to ponosić konsekwencje w postaci jeszcze większej ilości roboty. Super ostre chili może być niebezpieczne dla zdrowia. Nie chcę dokładać sobie roboty pacjentem. Poza tym w najgorszym przypadku, jeśli złodziej będzie na tyle bezczelny i zgłosi to, będę mogła ponieść nie tylko konsekwencje dyscyplinarne, ale i prawne. Wybrałam taki zawód, bo chcę pomagać, a nie szkodzić. Po dłuższym namyśle wpadłam na pomysł. Pułapka na złodzieja jest nieszkodliwa, a zemsta będzie słodka. Dosłownie słodka. Zamówiłam karmelizowane w cukrze z cynamonem świerszcze i postanowiłam podrasować moje musli tym słodkim, wysokoproteinowym dodatkiem. Może jak ten kleptoman spożywczy zauważy insekty w śniadaniu, które komuś ukradł, to się oduczy raz, a porządnie ruszać cudze żarcie. Mam tylko nadzieję, że będzie to zauważone już w trakcie konsumowania i dopiero jak taki insekt trafi już do tej złodziejskiej mordy na łyżce.
Wątpię, by zebrał się na przeprosiny. Ale mam nadzieję, żeby nie był na tyle bezczelny, żeby mi powiedział: oddaj fartucha. Szkoda tylko, że nie będę mogła widzieć jego reakcji na niespodziankę. Czytał Paściarz. A od kiedy jest zakaz dodawania do swojego śniadania płatków chili? Hmm?